Motorola Moto G22 to smartfon z systemem czterech aparatów. Główny aparat o rozdzielczości 50 megapikseli, ultraszerokokątny 8 megapikseli, makro 2 megapiksele i czujnik głębi 2 megapiksele. Rób zdjęcia z zachwycającymi detalami lub ultraszerokie zdjęcia widokowe. Niezależnie od ustawienia czy kadrowania, rozdzielczość w systemie aparatów zawsze gwarantuje wysoką jakość zdjęć. Aparaty doskonale radzą sobie nawet w słabym oświetleniu. Dzięki przedniemu aparatowi 16 megapikseli każde Twoje selfie wygląda jak profesjonalny portret. Model wyposażony jest w pojemną baterię 5000 mAh, która pozwala na ponad dzień pracy na jednym ładowaniu. Duży ekran rozdzielczości HD+ pozwala cieszyć się świetnym obrazem podczas oglądania Twoich ulubionych filmów czy seriali. Smartfon pracuje na najnowszym systemie Android 12, który zapewnia jeszcze lepsze zabezpieczenia systemu, a także jest bardziej kompatybilny z systemami spoza grupy Google. Dodatkowo Android 12 przygotował dla użytkownika zupełnie nowy interfejs. Smukły i stylowy design sprawia, że smartfon jest bardzo poręczny i łatwo schowasz go do kieszeni. Model prezentuje się doskonale dzięki obudowie stworzonej z wysokiej jakości materiałów. Wybierz Motorola Moto G22, jeśli szukasz smartfona z doskonałym aparatem i długą pracą baterii. Po więcej informacji wejdź na stronę euro.com.pl.